Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Zaczynamy, ale najpierw daj lajka, chyba że wolisz sobie popływać. Pięcioletni ja czekający, aby podać klucz ojcu podczas nauki brzydkich słów. Ja codziennie słuchająca tych samych 8 piosenek. Moja kuchnia po ugotowaniu jajka. Moja kurtka o 15, moja kurtka o 3 w nocy. Ktoś tu podjął ważną decyzję. Kiedy wracasz nocą do domu i usłyszysz, że ktoś za tobą idzie. Czasami musisz po prostu zostawić problemy za sobą. Ja, dlaczego tak bolą mnie plecy? Także ja. Ja w moim pokoju gapiący się w nicość, duch. Po co otwiera się lodówkę? Żeby jeść, żeby myśleć. Nikt, mój nos o 1:00 w nocy. Kiedy ktoś mnie łaskocze. Kiedy piszesz sprawdzian, a nauczycielka staje obok ciebie i czyta te wszystkie bzdury, które wypisujesz. Jak to się zaczęło, jak to się skończyło. Kiedy jedziesz samochodem i w radiu zaczyna lecieć piosenka, którą dobrze znasz. Mydło, kiedy spadnie do prysznica. Kiedy kasjerka w biedzie pyta, czy liczyć reklamówkę, a ja powiem, że tak, stać mnie. Gdyby Lejs robił chleb. Kiedy ktoś ci mówi, że idealna pizza nie istnieje. Kiedy stoisz w krótszej kolejce do kasy i widzisz, jak ta dłuższa przesuwa się szybciej. Jak kosmici widzą Ziemię w filmach. Ten moment, kiedy zmieniasz dżinsy na spodnie od piżamy. Kiedy pierwszy raz robisz sam pranie. Kiedy źle zaścielisz łóżko i szukasz, która część jest szersza, a która węższa. Kiedy strona w przeglądarce ładuje się długi czas i klikasz odśwież w momencie, gdy właśnie się załadowała. Kiedy biorąc prysznic rozmawiam ze sobą, a ktoś nagle zapuka. Kto pamięta, jak królik zrobił ładną i praktyczną półkę z tyłka Puchatka? Kurier będzie między 10 a 12, ja o 9:59. Gdy napotkasz na swej drodze międzygatunkowy gang.
Jak tam ci mija grudzień? Ja? Są dwa typy ludzi, kurde tyle śniegu, że aż strach jechać, Willy. Kiedy budzisz się rano i widzisz, ile śniegu napadało. Podobno, jaki właściciel, taki pies, coś w tym jest. Za każdym razem, kiedy żona bierze prysznic, czeka na nią delegacja pod drzwiami. Ja dziś rano wchodzący do pracy. Polska w najbliższych dniach. Kiedy zostawiłaś swoje podarte spodnie u babci? Kichnąłem, kiedy spały. Każde dziecko, kiedy jest mróz. Szefie potrzebuje podwyżki, żona dziś urodziła ósemkę. Kreatywne wykorzystanie kalafiora. Szefie, dzisiaj chyba nie przyjadę, na ulicach szklanka, normalnie nie da się jechać, Mariusz, ale ty jeździsz piaskarką, o nie. Chlebek w trakcie wypiekania. Drzemka w ciągu dnia to zawsze hazard, albo obudzisz się wypoczęty, albo tak. Ja do siebie co rano, nie przeżywaj, w końcu się wyśpisz. Kiedy dorosłem, to nauczyłem się, że nie da się wszystkich zadowolić, ale żeby wszystkich wkurwić, to nie ma żadnego problemu. Idziemy gdzieś się przejść, nie mogę, wszystko mnie boli, niby po czym? Po 30. Ja w te mrozy. Śnieg w końcu pada, dorosła ja. Zimowe czapeczki. Ja, kiedy tylko otworzę oczy, nie chcę. Kiedy podziwiasz swoje krągłości na zimę. Jakim cudem nie jest ci zimno? Ja? Ja, 30 minut wybieram film, też ja po 20 minutach seansu. Zima ma różne oblicza. Ja zdejmuję sweter, moje włosy. Kiedy byłem młody, byłem biedny, ale po latach ciężkiej pracy już nie jestem młody. Kiedy on nakrzyczał na ciebie przez Messenger, serduszka, idziemy sobie stąd. Kiedy w końcu znalazłeś idealną lekturę dla siebie, jak żartować, żeby ludzie się śmiali, a nie zastanawiali się, czy jesteś normalny. Kiedy oszczędzasz na ogrzewaniu, więc chodzisz po domu w kocyku.
Kiedy już naprawdę masz dość śniegu. Ktoś wybudował swoim psom trzypiętrową budę, mają lepszy poziom życia niż ja. Kiedy ktoś podaje ci sensowne rozwiązania twoich problemów, a ty tylko chciałeś sobie na wszystko ponarzekać. Ja w domu, gdzie mogę być brzydka w spokoju. Kiedy na ulicy zwrócisz młodej matce uwagę, że jej dziecko źle się zachowało. Jeszcze nie wiem, co nabroili. Jest przekonany, że go nie widzę. Nasze dzieci na pewno nie znajdą tu prezentu. Ostatnio mi kolega powiedział, że zaplanował sobie jedną rzecz, zaczął ją, a potem skończył. Ja rano patrzę przez okno, żeby sprawdzić, jak mam się ubrać, ludzie na dworze. Gdy pójdziesz spać w pokoju pełnym dzieci. Mój plan. Mój budżet. Mogę zobaczyć prawo jazdy? O cholera, zapomniałem z domu? Zapomniałem zrobić. Jeśli będziesz uprawiać swój ogródek zupełnie nago, twoi sąsiedzi postawią płot, który nie będzie cię nic kosztował. Ja kiedy słyszę jakiś motocykl na ulicy. Planowany jest zakaz hodowli zwierząt futerkowych. Nareszcie. Zygmunt, dlaczego ja mam zawsze tyle roboty w domu? Śpisz w nocy, to ci się zbiera. Relaks, relaks pro max. Tato, to właśnie Diego, raper. To weź, że nam coś tu zaśpiewaj, dmuchaj pan. A gdzie boli? Nauczycielka, czy to podpis twojej mamy? Ja, tak, nauczycielka, mam uwierzyć, że twoja mama podpisuje się mama. Słowa, które zawsze kończą się bójką, hej, chcecie się bić? Ja słuchający smutnych piosenek, jak myślę, że wyglądam, jak naprawdę wyglądam. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.